Może mi ktoś powiedzieć, co się robi z tym cholernym TikTokiem? Filtry mi zabrało. Jestem bez filtrów. Nieważne. Jest czwarteczek. A jak czwarteczek, to Jowisz. A jak Jowisz, to ekspansja, szczęście, długotrwała obfitość. W ogóle takie długofalowe rzeczy. Zatem sprawdźmy, co ci daje ta relacja, a co ci odbiera. Relacja ta przede wszystkim ciebie uczy. Uczy cię komunikacji, uczy cię swoistego rodzaju zaangażowania, równowagi pomiędzy dawaniem uczuć, a pokochaniem siebie i swojego towarzystwa. Uczy cię też pokonywania swoich, swojego ego. Koi ci wewnętrzne dziecko. No i tutaj była ta królowa lodu. A tu wznieciło płomień namiętności, takiej być może ukrytej, bardzo głęboko, przed którą się broniłaś seksualności. Dobra, sprawdźmy, co ci odbiera ta relacja. Odwagę. Ta relacja zabiera ci odwagę. Zabiera ci też um, tajemnice. Takie, takie rzeczy ukrywane głęboko. To ci odbiera. Przywiązanie. E, strach przed transformacją. Strach przed zakończeniem jakiegoś etapu. I tkwienie w zawieszeniu i złamane serce. I również finanse, bo najprawdopodobniej skupiasz się za bardzo na tym gagatku.
Powinna się skupić na budowaniu swojej stałości, przede wszystkim finansowej, a jakże na równowadze. Twoje wybory mają być dla ciebie komfortowe. Równowaga, równowaga, jeszcze raz równowaga, żebyś nie, nie starała się wcisnąć za wszelką cenę tego, tak się rozlać. Dosłownie rozlać. No i nie oszukuj siebie. Nie oszukuj siebie, że jakby mm, przekładając przeszłość na tą relację, to będzie dobre, bo nie, nie będzie dobre. Ty powinnaś przede wszystkim odejść od tej pustki. Już wypłynąć sobie na takie spokojne wody i odpocząć po tej ciężkiej przyszłości. A jakże? Przestać się kłócić ze swoją wewnętrzną miłością. Masz tutaj bardzo jakby nowy etap, być może w tej relacji, być może nie. E, bardzo ładnie przetransformujesz. Bardzo ładnie. No i jest dużo nadziei, no jednak. Tylko nie wkładaj w tą relację, w jakąkolwiek relację osób trzecich. Nie wciskaj tu na chama ludzi, którzy nie pasują do... Jakby na dwóch siedzeniach nie może, nie mogą siedzieć trzy osoby. Po prostu będzie pasja. Będzie.